W dniu dzisiejszym odebrałem nominację, którą wczoraj podpisał pan premier Mateusz Morawiecki na pełnomocnika rządu do spraw odnawialnych źródeł energii. Wielkie wyzwanie, mnóstwo pracy, ale myślę, że jeszcze więcej satysfakcji ze służby dla Polski i rozwoju całej branży. Odnawialne źródła energii powinniśmy postawić w centrum zainteresowania, jeżeli chodzi o konstruowanie nowego systemu elektroenergetycznego, o nowego, o budowanie nowego miksu energetycznego Polski. Oczywiście mamy świadomość, że odnawialne źródła energii cechują się na dzień dzisiejszy tą niestabilnością w zakresie generacji energii elektrycznej, ale stąd też musimy zapewnić też stabilność całego systemu. Dlatego na pewno też Ministerstwo Klimatu, którego jestem, gdzie pracuję jako sekretarz stanu, będzie dbać również o rozwój tych stabilnych źródeł energetycznych i przez długi okres czasu, bo jesteśmy na to skazani, będziemy musieli wykorzystywać jeszcze energię pochodzącą z węgla. Ale w dużej części, tak jak wcześniej powiedziałem, powinniśmy odwrócić zasadę, że odnawialne źródła energii powinny być w centrum zainteresowania. Chcieli, chcielibyśmy nie mieć problemu w osiąganiu wskaźników O Z E na kolejne terminy, które Komisja Europejska i, i cała Unia Europejska będzie podejmować te zobowiązania. Więc już w tej chwili przed nami wielkie wyzwanie. Rok dwa tysiące dwudziesty, piętnaście procent O Z E. Jak to zrobić? Są pewne pomysły. Nie wiem, czy uda się ten wskaźnik osiągnąć, ale zrobimy wszystko, aby się do niego zbliżyć. Wiem też, że inne państwa członkowskie Unii Europejskiej mają z tym problem, ale myślę, że biorąc pod uwagę wyniki aukcji O Z E z dwa tysiące osiemnastego i dziewiętnastego roku, gdzie zostały zakon-, zakontraktowana ogromna ilość energii elektrycznej, w najbliższych dwóch, trzech latach Polska stanie się jednym wielkim placem budowy, jeżeli chodzi o powstawanie odnawialnych źródeł energii. Inna kwestia to obszar legislacyjny, więc już wchodzi do, do Sejmu ustawa o wspieraniu morskiej energetyki wiatrowej, tak zwany offshore na Bałtyku. Wielkie zadanie. Oprócz tego usunięcie barier legislacyjnych, barier prawnych dotyczących rozwoju klastrów energii, spółdzielni energetycznych, systemu prosumenckiego. Myślę, że tutaj będzie jeszcze wiele elementów do wprowadzenia. Chcielibyśmy uprościć też kwestie związane z uzyskiwaniem decyzji środowiskowych, z uzyskiwaniem pozwoleń na budowę, jeżeli chodzi o powstawanie dużych farm fotowoltaicznych, bo w polityce energetycznej państwa do dwa tysiące czterdziestego roku przewidziano bardzo duży udział energii pochodzącej ze słońca. Energia wiatrowa na pewno Dyskusja, która się toczy od długiego czasu odnośnie odległości dziesięć ha. Myślę, że bardzo, bardzo ostrożnie należy do tego i z dużą rozwagą podchodzić do tej kwestii, biorąc pod uwagę protesty społeczne, jakie przetoczyły się przez Polskę kilka lat temu w tej kwestii. Jeżeli miałaby nastąpić jakakolwiek liberalizacja w tym względzie, to tylko wtedy, kiedy będzie akceptacja lokalnych, lokalnej społeczności do tego, żeby takie farmy wiatrowe w bliższej odległości niż dziesięć ha mogły powstawać. W przeciwnym razie na pewno tutaj byłbym daleko idącym, no, daleko ostrożny, bo, bo myślę, że pokój społeczny i akceptacja społeczna dla nowych technologii jest niesłychanie istotna.